Witam z powrotem w Max Payne. Ostatnio pomagaliśmy Wladimirowi odzyskać statek spod flagi Borysa Dajma, Dejma? Dajma, no tego dziesięciocentowego kolesia. I jesteśmy teraz w restauracji Dona Puccinello, bo chcieliśmy ubić interes, ale jak widać, coś tutaj jest nie tak. Wow! Jak widać, musimy szybko działać. Yy, zaraz. Co, co, co się przed chwilą, co się przed chwilą, oj, nie to. Co się przed chwilą tutaj wydarzyło? Nie mamy tędy iść? A nie, dobrze, tędy. Głupio zrobiłem. A, którędy, którędy? Którędy? O kurczę, w sumie, wiecie, że kompletnie zapomniałem, którędy mam biec? Eee, szybko, szybko do kuchni. Robią nam dokładnie to samo, co nam robili... Ty, robią nam dokładnie to samo, co Rosjanie robili Punchinellowi. Którędy ja mam iść? Tędy... No nie dam rady. Tędy? No tędy też dupa. Którędy mam iść? Nie, y, ogień się rozprzestrzenia, zginęliśmy. <laughs> Ojej, jaki marny początek, przepraszam was. A może nie tędy mam skręcić? Yy... Czekajcie. No ale innego nie ma wyjścia. Muszę tędy iść. Tędy coś tutaj? A. Yy, którędy? Tędy, szybko. Zaraz. Wow, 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 wow. A byliśmy już tak daleko. Nie tędy! Wezmę coś lekkiego. Albo lżejsze to jest chyba. Szybko tędy. Nie wiem, czy tu się liczy szybkość tak naprawdę. Wydaje mi się, że nie ma znaczenia. Znaczy, no oczywiście, że ma znaczenie, jeżeli będziemy stać w miejscu, to nas spali, tak? Widzieliśmy nieraz na moim przykładzie, o Jezu! A, musimy się wycwanić. Na górę. O kurde, nie na górę, nie na górę! Poczekajcie chwilę, bo zgaszę sobie lampkę, bo strasznie coś ciemno w tym Max Payne'ie. O!
Teraz sobie zapisałem. Dlaczego wcześniej tego nie zrobiłem, nie mam pojęcia. Tędy teraz. Ouu! Ale jesteśmy szybko tutaj. Co, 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 to? Nie, no tak być nie będzie. Tak być nie będzie. Ogień nas polizał. Ale zapiszmy sobie może w bezpieczniejszym miejscu. Tutaj wydaje się być dość bezpiecznie. A, i teraz mam poczekać, tak? Poczekam. Teraz skakuję? A, bo ja musiałem... Ale co się dzieje? Eee... O, to, ale to... O rany. A może ja nie tędy mam iść? Ja muszę tędy przejść. A, bo ja się nie pospieszyłem za bardzo. Uuu! Ej, ej, ej. Au, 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 ale przynajmniej wiem, że w bullet time nam nic nie grozi. To mam plan. No ta dupa nie plan. W niektórych miejscach ogień może nas zająć, a w niektórych nie. Eee, którędy, którędy? Tędy?
Punchinello was burning to get me. The feeling was mutual. He was trying to put out my flames with gasoline.
O, teraz zapiszę sobie. Przepraszam was, że początek był taki mierny. Ale jak ja nagrywam, to po prostu siadam i nagrywam, a nie... A nie ćwiczę nic wcześniej. To jest najlepsza broń, jaka jest w tej grze. Oj, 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 oj.
The mobsters had been guarding a real treasure, the way out of this disco inferno.
Eee, kompletnie zdurniałem, bo nie używam tego. A nie, zaraz, nie mogę. Dobra, to trzeba powolutku. Zaraz mam granaty. Dziewięć granatów.
No i wszyscy trzej poszli w diabli. Nie, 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 nie! Mam? O! Yy, bo chodzi, chodziło mi o to, że podczas animacji kliknąłem lewy przycisk myszy, a podczas animacji możemy wciąż strzelać. Dlatego się przestraszyłem, że Max sobie rzuci pod nogi granata.
The mobsters had been guarding a real treasure, the way out of this disco inferno.
A, widzieliście tą akcję? I teraz... Jeszcze był jeden. Ale tego załatwimy z save offa. Dobrze, dobrze jest. Hopa. No poniżej pasa. Poniżej pasa. Tu wiemy, że jest taki pan ze strzelbą. No, poharatali nas ładnie. Ale mamy trzy painkillery, więc się nie boję.
Vlad had seen my smoke signals. The Mercedes was revving to go, almost drowning out the banshee wail of the sirens.
You coming? We'll drop you off at the Punchinello Manor.
Sounds good to me.
When this is over, look me up. I could use a professional like you.
I'll keep that in mind. The night groaned with cold. The garden lights flickered nervously. In their light, the falling snow was dead white before the darkness ate it up. I had heard the stories. The trio were mad dogs. They'd have hung the heads of their enemies over the manor gates if the capo had only let them. Punchinello wanted pain. He'd see the pain. The trick in my situation was that there was no trick, no matter what the movies tell you. No rules, no secret mantra, no roadmap. It wasn't about how smart or how good you were. It was chaos and luck, and anyone who thought different was a fool. All you could do was to hang on madly, as long and as hard as you could.
Someone had graciously left the back door open for me and killed the guards. My money was on Mona. I knew the trio would be standing between me and Punchinello. I had read their rap sheets, thick as phone books. No one would be walking out of here alive. The numbing cold of the broken night had followed me in. Upstairs, the trio tangoed down the manor halls to the silent rhythm of their murderous hearts, the blood of their victims rust on their lips. Vince Mugnano, Pilot Providence, A K A Big Brother, and Joe Deadpan Salem. The pistol was a frozen lump in my hand, piercing the skin, gnawing me to the bone.
No i jesteśmy teraz w posiadłości Punchinello. Jak wiecie, normalnie bym skończył, bo skończyliśmy etap, ale był tak króciutki, że nie ma sensu kończyć.
In death, the thug had been promoted to messenger. Someone hadn't enjoyed the Don's hospitality. Someone with a flair for the dramatic. Someone who had let herself out of a locked cell and passed a couple of armed guards. My thoughts were on Mona again. I could only hope she was a good enough gambler to walk away while she was still winning, before she'd run into the trio.
Pamiętacie tego kolesia w hotelu, co został za zaciukany i właśnie zadźgany? W tym sekretnym miejscu? No właśnie, to była Mona. Tutaj są strasznie twardzi kolesie. Wow, udało mi się bez użycia bullet time'a.
Someone get the guys from upstairs! No, no, no one's going anyplace. Too late for that. He walks in, we waste him. Vinny, yo!
O, co ja robię? Jeszcze jeden. No ludzie, dajcie spokój, dajcie mi jakiegoś painkillera. O, full. Nie łam się.
It didn't take me long to run into the trio.
Teraz słuchajcie, to jest bardzo fajny tekst.
The word on Lisa Punchinello was that she was a bit of a witch. The tarot cards on the kitchen table fit the picture. They weren't my kind of cards, but I was willing to take a crack at the hand Missus Punchinello had dealt. The first card was the Tower. Maybe that was supposed to be the manor. It got easy after that. The devil was the master of the house, and death was me, coming for him.
A no właśnie. Bardzo fajnie przemyślane. Zamknięte. Tam jest chyba pierwszy z trójki. Nie mogę otworzyć drzwi na... na... Aj! O kurde! Nie no, po mnie, po mnie, po mnie. I wiem, co zrobię. No przecież taka ładna akcja. I teraz sobie zapiszę. Mam nadzieję, że obu zgarnąłem. Tak jest.
One down, two to go.
Właśnie, jeden padł. Jeszcze dwóch. Pół. Wiem, że powinienem grać tą bronią, ale tutaj zdaje się nie dostanę pocisków do niej. Oni są po to, y, ci teraz weszli, żeby pokazać, żeby pokazać, że te drzwi są otwarte. O, ty draniu! Co? A! Skubaniec! O, Max.
A. Nie wiem, czy poradzimy sobie z takim życiem. Ale spróbujemy. Aha. Musimy znowu zrobić trika. Nie... Nie bardzo mi o to chodziło. Właśnie on sobie tak biega. No, jeden na pewno zdech, na pewno. Schowaj się, schowaj się. No przecież ty... Dwóch zginęło. Dobrze, to możemy chyba zrobić sobie taki lekki assault.
Two down, one to go.
Dwóch padło. Teraz trzeci. Oczywiście zapiszę sobie. Aj. Właśnie to też było, pokaz- żeby pokazać, że otwarte są. Zanim, jeżeli go nie zabijemy i tu przyjdziemy, to będą oczywiście zamknięte drzwi. E, zaraz.
This will, this will stop anything. Take cover.
O nie! Pamiętam, no właśnie. <laughs> Powiedzieli, że to na pewno nas powstrzyma. No i wystrzeli z granatniczka. Trzeba zrobić tak. Pyk. I uciekamy.
This will, this will stop anything. Take cover.
Aj, tak blisko. Dobra, muszę zapisać po tej gadce. I ja walnę granatem. Odbiję od ściany, spróbuję przynajmniej. Aha.
This will, this will stop anything. Take cover.
Teraz zapiszemy. Ja już tylko załamałem ręce. Trafił nas?
To nie jest tego, że granatami strzelamy, nie, musimy oddzielnie zbierać te pociski. Oho, ho. To żem zapisał!
It was too late for her.
You're a real angel, Max.
I couldn't tell whether it was Mona or her sister. The body was a mess. The sick bastard had really gotten a kick out of it. Seeing her lying there got me thinking about another woman's body on another bed. Got me thinking about a fallen cradle.
Tak, Max, przeszłość cię goni.
Max Payne.
Talk to me.
Alfred Woden. You've got company. An armed helicopter just landed on the manor grounds. You must hurry.
The more the merrier.
Właśnie słychać helikopter, że przyleciał.
Vince Mugnano. Punchinello's trio was done for.
Outside my door. Hurry. It's coming for me. You gotta hurry. Please.
I could hear Punchinello on the phone begging for help. He should have been saying his goodbyes. Punchinello was a pushover. The moment I stepped into the room, he folded like a deuce before a royal flush.
No, wait. I was just doing what I was told. I couldn't refuse. She's someone high up. Government, maybe. I don't know.
He was trying to buy more sand for his hourglass. I wasn't selling any.
No, I told him nothing.
O, y, y, wybaczcie, za, za, za tego, zamyśliłem się. <laughs> Tak, tak.
No, I told him nothing.
I ci mają Colt Commando. I kim są ci panowie?
Drop it. Don't move.
Game over, Max Payne.
Poradziłby sobie.
I could tell when I was outgunned. It was time to take another beating. The mystery witch was a real barracuda. Trouble on dagger heels, a smoking assault rifle in her hand, and an army of killer suits behind her.
How sweet. I get to kill two birds with one stone.
Sooner or later, it was going to catch up with you.
Mister Payne, it's time to show you the benefits of my brew. Be a good boy now.
You'd find that Lady Luck was really a hooker, and you were fresh out of cash.
Gentlemen, we're done here. Take me to Cold Steel.
She had just given me an O D of Valkyr. I could feel green fire eating my brains. They turned to steam. They did a fade on me. I'd never had a chance. The witch had got me just as sure as if she put a gun to my head and pulled the trigger. The shadows rushed me, bruised mugshot faces hungry for revenge. They knew my weak spots and closed in for the kill. The floor turned into a vortex of green blood. I fell.
The flesh of fallen angels.
Dobrze, w tym momencie zapiszę i kończę nagrywanie. Do następnego razu w Max Payne.